Witam, nazywam się Piotr Piecko. Jesteśmy w Koneserze na wernisażu, który dzisiaj jest zorganizowany wraz z moją dwójką moich przyjaciół, również malarzy, Agnieszką Rogowską i Michałem Piotrkowiczem. Bardzo się cieszę, że tutaj mogę pokazać fragmencik mojej twórczości. To, co mnie najbardziej inspiruje, to pejzaż miejski. Tutaj te obrazy właśnie są o tej tematyce, ale maluję również inne rzeczy. Maluję portrety na zamówienie i czasami zdarza mi się próbować innych tematów, typu na przykład pejzaże morskie, miałem taką krótką serię z falami, też jakieś scenki rodzajowe. Generalnie nie boję się wyzwań w tym temacie. Troszkę zacząłem eksperymentować z akwarelą kilka lat temu i jakby jest to technika, która bardzo mi odpowiada. Próbuję ostatnio też łączyć tą technikę akrylu z akwarelą, to znaczy próbuję malować akryle w sposób akwarelowy. Nie wiem, czy to jest jasne, ale jakieś takie próbki tutaj na tej wystawie też można zobaczyć. Przez wiele lat właśnie miałem problem z wymyśleniem jakby takiej głównej tematyki, czegoś, co by było charakterystyczne dla mojego malarstwa. I był taki moment, że odkryłem dwóch bardzo fajnych malarzy. Jeden z nich jest Jeremy Mann, amerykański malarz takiej dosyć młodej generacji, który maluje na zachodnim wybrzeżu, czyli Los Angeles, Kalifornia. Przez bardzo długi czas byłem zafascynowany jego malarstwem. Jest też taki malarz węgierski, nazywa się Tibor Nagy. On również robi bardzo ekspresyjne, bardzo dynamiczne pejzaże miejskie.
Generalnie od dziecka bardzo lubiłem malować, rysować. Zaczęło się od jakichś kopii znanych artystów. Potem jakby w wyborze mojej drogi życiowej pojawiła się opcja z Akademią Sztuk Pięknych, ale zupełnie przypadkowo trafiłem na zajęcia takie przygotowawcze do profesora rysunku, który uczył rzeźbiarzy. I z tymi rzeźbiarzami się bardzo zaprzyjaźniłem i oni namówili mnie do tego, żeby próbować dostać się nie na malarstwo, tylko na rzeźbę. Przygotowałem wówczas kilka rzeźb, kilka głów, portretów mojej rodziny. I że tak powiem, tak się zaczęła przygoda z rzeźbą. Z tym, że taka rzeźba w sensu stricto nie do końca mi pasowała, więc po drugim roku trafiłem do pracowni Grzegorza Kowalskiego, do tak zwanej kowalni, gdzie zająłem się performansem. Performans takie bardzo parateatralne trochę działania i bardzo, bardzo pasowała mi ta forma ekspresji, ta forma wyrazu, ale po skończeniu studiów nie za bardzo widziałem, w jaki sposób jakby mogę realizować swoje życie na bazie performance'u. Było to coś dla mnie tak eterycznego, niematerialnego, że zaniechałem dalej tej drogi i wróciłem do malarstwa. Zanim jednak to się stało, zdecydowałem się zdawać do szkoły filmowej na animację. Nie udało się to w Polsce, natomiast studia z animacji komputerowej skończyłem za granicą i powstało kilka filmów animowanych, ale moja droga życiowa, że tak powiem, pokierowała się jeszcze innym torem. Przez wiele lat pracowałem jako dyrektor artystyczny w wydawnictwach i po skończeniu tego etapu mojego życia wróciłem do malarstwa.
Wystawa, na której jesteśmy, wernisaż, to prace z ostatniego roku, może 2 lat. Bardzo lubię malować miasta amerykańskie, ale tutaj zachęcony przez znajomych namalowałem kilka warszawskich pejzaży, głównie akwarele, i zapraszam wszystkich do obejrzenia tej wystawy. Od dzisiaj do 13 października. Wszystkich serdecznie zapraszam.